Piękna dzisiaj pogoda. dwadzieścia dziewięć w Celsjusiku.
Adam Ozi, witam cię, witam. Wracam dopiero z pracy. Do u nas piękna pogoda, trzecia godzina. Także lecę do domu. dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem w Celsjuszu. Tak, troszkę chłodniej, kurde. Ostatnio było po trzydzieści pięć stopni. Cieplutko, za, za, za fajnie. A o której, która u ciebie tam, czyli bo ty w Szwecji, w, Szwe-, w Szwajcarii? W Szwajcarii, bo w Szwecji, tak? Z tego co pamiętam. O, w Szkocji, kurde, mi się pieprzy, w Szkocji. Ale ile jest różnicy czasu? U mnie jest za dziesięć trzecia, o, ósma czterdzieści pięć, czyli czekaj, ósma, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, pięć godzin. pięć godzin różnicy. To co ty tak długo pracujesz? Do dziewiątej godziny, tylko że ty pewnie na ten, bo ty coś tam mówiłeś, że jako w restauracji gdzieś, tak, to...
O, meczyk jakiś, tak, że Szkocja z Niemcami. Ja za bardzo w ogóle piłkarski nie jestem, żadnych meczów nie oglądam, także... O, pustki wsze... Tutaj w sumie jak jakieś mecze są, to ten, to ludzie kurde szaleją, nie? Mnie to jakoś kurde nie kręci, nigdy mnie to nie kręciło. O, euro. Nie, ja nie mam pojęcia o tych meczach, mówię, co, gdzie, kiedy, co się dzieje, bo za bardzo to dla mnie to jest takie trochę bezsensowne, nie? Ale... Ale wiadomo, każdy ma inne... Każdy ma inne pojęcie, podejście do tego. Kiedyś na zakładach bukmacherskich, bo tak w sumie nie grałem, nie, ale trzeba chyba Polska grała z, z, z Rosją, czy z Niemcami, czy... Wiem, że miał być jakiś taki mecz, że miała wygrać, nie? Albo przegrać, ciul wie co, nie? I postawiłem tysiączka, jeszcze w Polsce mieszkałem. W Polsce post- ten, tysiączka postawiłem i, i akuratnie jak zawsze chyba przegrywali, to zremisowali, nie? I od tego czasu, znaczy nie od tego czasu, tylko w ogóle nie oglądałem, nie siedziałem w tym, tylko taki koleś, wiesz, też stawiał ten, tam na, bet, nie wiem jak to się nazywało, nie Betclic, teraz jest Betclic. Kurde, już nie pamiętam jak to się nawet nazywało, nie? A to było z dziesięć lat temu, z dwanaście, nie? To postawiłem dyszkę, znaczy nie dyszkę, tylko tysiączka postawiłem i wcięło go, nie? <laughs> A tak to mówię, dla mnie mecze to takie troszeczkę, wiesz. A ogólnie w Szkocji, no to jaka jest pogoda taka zbliżona na przykład, nie wiem, do Polski, czy, czy tam jest ciepło, zimno?
Ja ile mam do pracy? Wiesz co, ja mam siedemnaście mil mniej więcej, to jest e, ile? trzydzieści kilometrów, pół godzinki, nie? To jest tak, wiesz, spoko. O, czyli w październiku. Ja mam spoko, wiesz, w Stanach to przeważnie są ten, są kurde da, dalekie dojazdy, nie? Dla mnie to pół godziny to jest dużo, bo przez pięć lat pracowałem, miałem kurde dosłownie pięć minut do pracy, nie? Także było za spoko, bo na nogach, znaczy w sumie na nogach nie, ale na rowerze z trzy razy chyba jeździłem, ale trochę za bardzo mi się za zimno z rana, nie? A teraz mam kurde te siedemnaście mil, a jakieś trzydzieści, około trzydziestu kilometrów, nie? No to w sumie nie jest daleko jak na Amerykę, ale... Czy, a w dzień w koszuli można, czym jeździsz? Ja czym jeżdżę? Taki Rafał Młody. Ja jeżdżę starą Mazdą piątką, mi to auto odpowiada. Nie jestem jakiś napalony na samochody, ale będę musiał coś zmienić w tym roku, bo jakieś takie bardziej... Tylko ja vany lubię, nie? Teraz chyba, znaczy ta mi się podoba, Kia, Kia Carnival mi się podoba. Coś takiego będę chyba kupował. O, czyli w Szkocji jak w październiku. Zimy jak w Polsce. Wiesz co, zimy, kurde, bo tutaj też podobne są na przykład zimy jak w Polsce, zależy jeszcze w jakiej części kraju. To okolice Chicago to... Ja pamiętam za dzieciaka to kurde w Polsce jestem z Bieszczad, nie? To wiesz, to były zimy takie długie, a to jak w tym roku tutaj to kurde to prawie zimy nie było. O, z Dębicy, no to do Dębicy, ja, ja Ustrzyki Dolne, stolica Bieszczad, to z, do Dębicy nie jest daleko, nie? No tam sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt kilometrów.
Bo Dębica koło Rzeszowa, co nie? Tak jak ko- kojarzę, bo czasami mi się coś tam ten, ale raczej koło, też koło Rzeszowa, nie? To ja mam do Rzeszowa z Ustrzyk sto dwadzieścia kilometrów, nie? No to Dębica ze sto pięćdziesiąt pewnie jakoś tak. No, pomiędzy Rzeszowem a Tarnowem. Czyli mówię, ze sto pięćdziesiąt kilometrów pewnie będzie, bo tam od Rzeszowa jest kawałek w stronę Krakowa, co nie? To rzut, rzut beretem. Ja do Rzeszowa, do Rzeszowa się najeździłem z Ustrzyk, bo ten, studia robiłem, nie? Tam na S P I A, na Wyższa Szkoła Prawa i Zarządzania, tak? Jakoś tak to chyba się nazywało. To się trochę do Rzeszowa najeździłem, nie? A ogólnie to dawniej też na zakupy jeździłem do Rzeszowa, bo u nas to wielka lipa, tam parę sklepów, nie? No to do Rzeszowa często jeździłem, jeszcze jak w Polsce mieszkałem, to, to na zakupy, nie? Znaczy na zakupy w sensie, że wiesz, jakieś tam ciuchy, nie ciuchy. No i na giełdę do Rzeszowa, tam na Słomczym, czy coś takiego się nazywało, nie? Wiesz co, na zakupy ja już nie pamiętam, jak te sklepy się tam nazywały, ale Galeria chyba Rzeszów, czy coś takiego. Teraz pewnie to się pozmieniało, nie? Ale to, to było ponad dziesięć lat temu, nie? To kurde, wszystko się pozmieniało w Rzeszowie. Teraz to pewnie...
Nie, no dokładnie, wiesz, dawniej, kurde, mówię, już w Polsce nie byłem ponad dziesięć lat, co nie? Czyli mówię tam na zakupy, nie wiem, dwanaście lat temu, to, to kurde, wszystko się pozmieniało. No, czas zapieprza, ja kurde mówię, ja, znaczy tak, czym starszy człowiek, to pewnie szybciej ten czas leci, nie? Ale mi się zdaje, że dawniej za dziecka czy za gówniarza, to kurde ten czas jakoś tak się, wiesz, trwał, nie? A teraz ja go pieprzę, poniedziałek i piątek, nie? Poniedziałek i piątek, jeszcze tak w piątek staram się gdzieś, wiesz, pojechać w sobotę, niedzielę, żeby, wiesz, gdzieś poza domem być, coś zobaczyć, pozwiedzać, cokolwiek, nie? Tam z dziećmi, kurde, ten, coś porobić, to wtedy jeszcze taki weekend przynajmniej długi jest, nie? A tak, kurde, do tej pracy to ja pieprzę, tylko poniedziałek, piątek i już pół roku minęło, nie? To już masz, czekaj, czerwiec, no, w sumie pół roku już minęło, nie? A dopiero jeszcze pamiętam, kurde, Sylwester. Siwy dym. Jan Kowalski, też cię pozdrawiam, witam cię i pozdrawiam.
Jaką ulicę jadę? Wiesz co, ja jadę Milwaukee, nie? Przed, przed Wheeling gdzieś jestem. O, dobra, postoimy sobie, bo kurde... Tu czasami troszeczkę policjantów po bokach stoi. Zawsze jak rano jadę, to kurde jest ich trochę teraz. Nie wiem, czy zależy od dnia, ale nieraz to tutaj na Milwaukach to przeważnie tam przed tym sklepem, nie? To stoją sobie.
Jak ten, tutaj Adam, bo nie wiem, gdzie ty mieszkałeś, nie? W tym, ale jak kojarzysz, no to masz Wheeling i Milwaukee, nie? To czy tędy gdzieś śmigałeś, czy ty bardziej gdzieś tam w Chicago mieszkałeś, nie? Bo ja tutaj raczej zawsze gdzieś do góry jeżdżę w stronę, w stronę Wisconsin, znaczy no nie zawsze, nie? Ale pracę mam w stronę Wisconsin, nie? To... A tu akurat nie jesteśmy, jesteśmy teraz na Dundee Milwaukee, nie? To jak gdzieś tam kiedyś jeździłeś, to pewnie kojarzysz tutaj. Chociaż tak jak ja jeżdżę, to kurde, raczej tak wiadomo, tak do pracy czy coś, ale tak gdzieś dalej zawsze jeżdżę to z G P S-em, nie? Tak ciężko mi się, znaczy nie, nie, że ciężko, nie? Tylko mówię tam w stronę Chicago to nigdy tam tego nie śmigałem często. Dlatego wolę sobie G P S-ik włączyć i sobie śmigam.